Dzień dobry. Choroszczy, dzień dobry, tu Jędruś. O. Tak, a tutaj co mamy w ogóle? A, wcześnie rano mamy. No i trzeba jechać teraz dalej na rowerku. Świecić światłem mądrości. Dla choroszczy i dla wszystkich. Wszystkich obecnych z Jędruś. A że jest obecny tylko pan... Pan Brahman, czyli Jędruś, który ma ładne nóżki i sobie jeździ o poranku na rowerku. Jest tylko właśnie takie światło mądrości, które roztacza, otacza mnie zewsząd, bo wywodzi się Jędruś wprost ze światła mądrości, tak? No oczywiście, że tak, bo nawet jak jest strefa cienia i o, widzicie? To w strefie cienia światło mądrości się odbija. A co tu mamy? Trójmiasto. Trójmiasto, z Jędruś jest Trójmiasto. I właśnie jedzie bez trzymanką sobie Jędruś teraz i świeci przy alchemii światłem mądrości. A w dupie mam tą alchemię. Ja jestem największym alchemikiem światła mądrości. O, widzicie? Światło mądrości przemówiło. Tak, właśnie. To wygląda.